Panie Tomku, jak forma, czy jest pan zdrowy i szybki?
Wszystko jest w porządku, więc w sobotę wchodzę do ringu, walczę jak wielki wojownik, kończę walkę zwycięsko, wracam w niedzielę do USA. Tak jest mój plan, czas pokaże, co będzie. Dyspozycja dobra, mieliśmy dobry obóz, 9 tygodni byłem w Polsce, dawno tyle nie byłem, od 6 lat. Mieszkam w USA, każdy wie, więc nie było mnie tutaj tyle czasu. Także świetny obóz, góry. Biegałem po górach wiele razy, może nie wiem ile kilometrów, ale obóz był super. Co tu nic ująć, nic dodać. Jestem w dobrej dyspozycji i zapraszam na sobotni wieczór.
Tomasz Adamek, pewny swoich możliwości, umiejętności. Artur Szpilka też tutaj widzę, że rozpiera go energia i nie może doczekać się już wejścia do ringu w sobotę wieczorem.
Witam wszystkich. No tak jak to u mnie tak samo, forma niesamowita. No nie mogę się doczekać walki, żyję już tak naprawdę od dzisiaj się zaczyna, już czuję, że to się zbliża. No i co, tak samo wchodzę, wygrywam i wracam do siebie, no. Co tu dużo mówić, no. Jestem przygotowany na Tomka najlepszego, o czym się przekona szybciutko w sobotę.
Artur zapowiada, że się przekonasz szybciutko w sobotę.
Za 10 lat przyjadę i zrobię to samo.
Tak długo będziesz boksował jeszcze?
Jak będzie taka potrzeba, tak będzie. Także niech się nie martwi. Jutro zobaczę, jak wygląda prawdziwy boks.
Jutro? Jutro chcesz już walczyć?
Nie, znaczy, przepraszam, w sobotę zobaczysz, jak wygląda prawdziwy boks. Artur, jak naprawdę ciężko lata moje przepracowałem w Stanach Zjednoczonych i to ci zaprezentuję sobotniego wieczoru.
Bardzo chcę się przekonać, jak tak obiecujesz.
No, bądź pewny, w sobotę ci pokażę.
Bardzo. Jestem pewny, jestem właśnie tego pewny.
Poczekaj, bądź cierpliwy do soboty.
Ty podczas poprzedniej konferencji prasowej powiedziałeś Arturowi, że no chcesz, żeby to był najlepszy Artur Szpilka, świetnie przygotowany, gotowy do wielkiej ringowej wojny. Artur twierdzi, że jest w formie życia.
No to wygląda na to, że będzie świetna walka. Mądrzejszy wygra. Bracie, modlę się codziennie, by była świetna walka, bo kibice takie walki chcą, a ja jestem w dobrej dyspozycji, wygram z każdym.
Czy Tomek pojawia się w twojej głowie ale, jak, gdyby, mówię jakby w kontekście przyszłości, czy nie masz absolutnie w tej chwili żadnego znaku zapytania?
Nigdy, jeżeli jestem zdrowy, wchodzę do ringu jako wojownik i taki schodzę. Jeżeli coś jest nie tak, zawsze są jakieś wątpliwości. Tutaj w tym przypadku jestem w świetnej dyspozycji i do roboty.
Co pan Artur odpowie?
Nie no, Tomek jest szybki, jest zdrowy, niezwyciężony. No to już wiem.
Niezniszczalny.
Niezniszczalny.
A czego nie wiesz jeszcze? Albo czego Tomek nie wie?
To się okaże w sobotę, czy jest coś, czego nie wiem. Nie, no co, no. Dobrze, że jest pewny siebie, dobrze, że <laughs> ma takie założenie, jakie ma i oby tak było w trakcie walki.
Artur, wczoraj po raz pierwszy, można powiedzieć publicznie, zdradziłeś, że troszeczkę Kłamałeś a propos swojej wagi, bo wyglądasz bardzo dobrze, jesteś szczupły, wytrenowany. To jaka jest ta prawdziwa waga Artura Szpilki na dwadzieścia kilka godzin przed ważeniem, no bo jutro będziemy już wszystko wiedzieć.
102, 103 kilo, jestem szybki, jak to Tomek mówi, <laughs> jestem zdrowy, to jest najważniejsze. Tak naprawdę szczerze, pierwsze takie przygotowania, gdzie zawsze coś przed walką miałem, to katar, to coś tam, to coś tam, a tutaj akurat się udało, pogoda nam dopisuje, mamy 6 listopada <laughs> i chodzimy w bluzach, także jest petarda. No i co? No i pierwsze przygotowania, w których tak naprawdę nic mi się nie przydarzyło, żadna kontuzja, żadne jakieś bóle i co? I tak samo jestem gotowy, także mam nadzieję, że damy 8 wspaniałe widowisko i pokażemy hali Kraków, krakowianom, jak się walczy, tak? A oprócz naszych walk jest wspaniały fight card, o którym jako kibic bokserski ja, bo uwielbiam oglądać boks, z niecierpliwością czekam. Jest kilka takich walk, o których naprawdę cały czas nie mam faworyta, aczkolwiek są też walki, w których widzę faworytów bez dwóch zdań.
Tak się zastanawiam, o ile człowiek się może poprawić, jeśli chodzi o swoje umiejętności przez kilka miesięcy, bo ty praktycznie po tej porażce z Bryantem Jenningsem, która cię bardzo dużo kosztowała, przede wszystkim pod względem mentalnym, rozpocząłeś natychmiast przygotowania do kolejnej walki. Potem gdzieś no, ta świadomość, że twoim rywalem będzie Tomek Adamek, z którym się chciałeś zmierzyć, na pewno cię uskrzydliła. Natomiast no, o ile to może być na bazie kilku miesięcy treningu lepszy Artur Szpilka w stosunku do tego, co widzieliśmy ostatnio?
Znaczy na pewno się dużo zmieniło. To wiadomo, że to nie jest takie hop siup w parę miesięcy zmienić całego siebie. Na pewno dużo zależy od stylu, jaki przeciwnik prezentuje, jak pozwala boksować, jak w danym momencie się wejdzie w tym dniu, w tej godzinie. To wszystko się przekłada na to, ale na pewno dużo, dużo <clears throat> chłopaków, którzy oglądali właśnie moje sparingi, moje treningi, to sami powiedzieli, że jest niesamowita poprawa i to widać. Ja to przede wszystkim widzę, trener to widzi i naprawdę mogę powiedzieć od siebie, że poprawiłem bardzo dużo, przynajmniej jeśli chodzi na boks Tomka.
A czy ty uważasz, że Tomasz Adamek będzie rywalem, który zdecydowanie będzie ci bardziej pasował niż Bryant Jennings, jeśli chodzi o sposób boksowania?
To się okaże, co będzie robił w ringu. Na pewno taka walka, wydaje mi się, z Tomkiem to będzie... I Tomek opuszcza rękę, ja opuszczam gdzieś tam te ręce, dlatego będzie to widowiskowe. Z Jenningsem nie było tak, bo chodził cały czas za gardą i gdzieś tam punktował, prawda? Gdzieś to ciężko mi to powiedzieć, no mówię, wiele czynników się na to też złożyło. Teraz jesteśmy w Polsce, boksujemy u siebie i naprawdę był ciężki, ciężki obóz, ciężkie przygotowania, dlatego na pewno zobaczymy w sobotę wszystko. Będziemy mądrzejsi.
Tomek, ty wyrzuciłeś z głowy to, co działo się w Betlejem w walce z Wiaczesławem Głazkowem?
Taki jest sport, no, czasami jesteś 100, czasami 90%, no, jeden musi przegrać, trzeba umieć przegrać. Tego dnia byłem gorszy. Błędy się popełnia całe życie. Nie ma dyskusji, wchodzisz do ringu, wiesz, po co wchodzisz. Weszłem do ringu, jakiej byłem dyspozycji, to byłem. Przegrałem, odpocząłem. Teraz jestem w lepszej dyspozycji, jestem świeższy, no, mimo że 38 na karku, wciąż jest, jak to mówisz, speed i póki on będzie, będę groźny. Jeżeli taki będę, w ringu wygram z każdym.
Stoczyłeś w życiu 52 pojedynki, przegrałeś tylko 3 z Chadem Dawsonem, Witalijem Kliczko i Wiaczesławem Głazkowem. Ty widzisz po sobie, że człowiek ma jakąś taką szczególną motywację, zupełnie inną po porażce przed następną walką. No nie wiem, to był dla ciebie jakiś szczególny okres przygotowawczy? Co było jakby najistotniejsze? To, że ostatnio przegrałeś i że praktycznie już myślałeś o tym, żeby skończyć, to, że boksujesz na polskiej ziemi, czy to, że twoim rywalem jest Artur Szpilka?
Nie, to jest moja, że Artur walczy, akurat to jest akurat przypadek, tak, Telewizja Polsat zaproponowała walkę, więc odpocząłem, wszedłem na salę, czuję, jest wszystko w porządku, nie ma żadnego uszczerbku na zdrowiu po ostatniej walce. Wróciłem wypoczęty, czyli mogę jeszcze wojować w ringu, a bądź pewny, to nie jest ostatnia walka moja.
A jak odpowiesz tym, którzy tak dosyć, powiedziałbym, krytycznie i sceptycznie odnosili się do jakości twoich sparring partnerów, że Bergman wyboksowany, duży, wolny, a Letr to w ogóle nie ten rozmiar kapelusza?
No ale co ma sparring do walki? Walka jest walką i najważniejsze jest trener i przygotowanie taktyczne na zawodnika. Możesz mieć najlepszych sparring partnerów, a widziałem i w Stanach mieli po 5, 6 w walce nie pokazywali nic. Widziałem, co sparowali bardzo ze słabymi, wychodzili, byli mistrzami wielkimi. Także najważniejsze jest przygotowanie taktyczne i zdrowie, które jest potrzebne w ringu, bo jest to wojna i wtedy, gdy jesteś taki 100%, możesz pokazać, że potrafisz wygrywać z najlepszymi.
Ty, Artur, postawiłeś na różnych sparring partnerów, każdy pewnie z trochę innym stylem boksowania, z innymi warunkami fizycznymi, bo między innymi Marcin Rekowski, Nagy Aguilera, Zach Page, no z tymi pięściarzami sparowałeś. No, też ciężko znaleźć takiego zawodnika, który konkretnie imitowałby Tomka Adamka.
Jasne, że tak, ale to tak jak mówię, sparingi miałem zrobić, przerabiać swoje, kto by co nie robił, trener mówi na przykład, czy z Zakiem, czy z tym robimy to, to, tamto i tak miałem robić. No i to przerobiłem, to jest najważniejsze, mówię. Najważniejsze to będzie 8 listopada, a to co zostało przerobione, wydaje mi się, zrobiłem to w 100%.